Czy już buty wyczyszczone, czy przy łóżku postawione, Mikołajki jutro wbijają i słodyczami chętnie rozdają. Życzę wam pełnych i owocnych butów, słodyczy, tego PatAndSon i dzwonek wam dzisiaj życzy.
Ja też może tak mniej kwieciście, bo nie mam do tego takiego talentu. Ale życzę po prostu udanych Mikołajek. O.
A my te życzenia na koniec nagrania dogrywamy, więc w tym momencie na trasę was zapraszamy. Można, ruszaj.
No poczekaj pomału, bo ja tu wiesz, manualnie nie mogę, wiesz, się śpieszyć.
Dobrze, że tu nie ma kolizji, bo byś mnie tak przyrysował, tak byś mnie skasował.
Wiem.
Poza patrzeniem na skrzynię biegów jeszcze trzeba patrzeć, co się w koło dzieje.
No.
No.
Ja ci radzę, kolego, i jedź za mną, bo tam się za Chiny nie wykręcisz w lewo.
Gdzie w lewo? Postaram się, dobra. Aha, bo my mamy zawinąć z powrotem. Gdzie w lewo się nie wykręcisz?
No ja się w lewo bym nie wykręcił za Chiny Ludowe.
Dobra. Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie zaczynamy dzisiaj z dzwonkiem w ETS-a gramy. Kolejne mamy dzisiaj wyzwanie z Monachium do Wiednia jest podróżowanie, czyli trasą Orient Expressu. Trzecia trasa tego spotkania. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem?
Witamy, witamy i o zdrówko cię pytamy. Trochę się rozjechaliśmy. <clears throat> No, pytamy, pytamy.
Tak. Teraz uwaga jest, powiedzmy, tutaj PatAndSon będzie miał nade mną dzisiaj gigantyczną przewagę.
Tak.
Wbrew pozorom.
Słuchaj, ja se ciężarówkę w barwach ognia przemalowałem. Także normalnie ogień na drodze, nie?
Bo ja dzisiaj na full manualu.
Konfiguracja była. Się stało, się wydziało.
Fakt faktem, że tylko sobie założyłem tą skrzynię sześciobiegową, ale jednak. Trzeba sobie trochę po...
Ale jednak jest dodatkowa zabawa.
No.
No.
I do tego ten trudny manual, że może mi auto zgasnąć.
O. Ty, ale ja na holcie nie będę brał. Już dwie ciężarówki za dupą targam. To jeszcze ciebie z dwoma następnymi?
A nie, no bez przesady.
Ale ty pojeżdżasz, bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tak, jadę.
A jedziesz.
Jestem tu za tobą. Dobra, to zaczynamy. Dzisiaj temat komfort. No, jako że Orient Express jest bardzo komfortowy,
No to podobno.
to dzisiaj chcę się ciebie spytać, jak to jest właściwie z tym komfortem w kabinie ciężarówki?
A właśnie, czyli jednak lecimy z tym tematem, a ty łobuzie.
No,
No dobrze, dobrze. Komfort kierowcy, tak, skąd to się wzięło?
wiesz, bo...
Może ja teraz wtrącę dwa słowa. Otóż ostatnio prywatnie z Marcinem rozmawialiśmy. Marcin wspomniał, że chciałby zakupić sobie, mieć w sumie na swoim stanowisku taki fotel pneumatyczny. Ja stwierdziłem, że nie ma to najmniejszego celu, bo w realiach też ten fotel jakoś specjalnie nie pracuje. No i wywiązała się rozmowa. Postanowiliśmy, że tą rozmowę zostawimy i że tą rozmowę na odcinku poruszymy. Także stąd się temat wziął. Ja już o tym temacie gdzieś tam słyszałem, tylko kiedy się spodziewać, tego niestety nie wiedziałem. Także no i lecimy z komfortem, tak? Rozumiem, cały czas chodzi o temat tego fotela.
Mhm. Tak, no bo wiesz, bo przeczytałem właśnie, wiesz, w internecie, że dla pełni rozgrywki jeszcze brakuje tego, wiesz, pneumatycznego, bujanego fotela, wiesz, żeby to bujało jak na starej babcinej kanapie, wiesz, w tym, żeby, wiesz, to było jakoś z grą sprzężone.
Mhm.
I pytanie, czy faktycznie tak w ciężarówce buja, czy tam siedzisz stabilnie? Jak to jest?
I powiem ci, po tej naszej rozmowie większą uwagę na to zwróciłem. Zwróciłem na to większą uwagę, podróżując po prostu i obserwując, jak się z tym wszystkim czuję, tak?
Mhm.
Więc czuć, bo to, co ja mówiłem, że nie czuć, że to tak nie pracuje. To nie pracuje tak faktycznie, że jedziesz, no bo jak jedziesz autostradą, jedziesz prostą drogą, to ci nie pracuje góra, dół ten fotel, tak? Nim nie buja.
Mhm.
Buja nim w momencie, tak jak ja dużo podróżuję po miastach, gdzieś tam dowożąc towar do punktów, gdzie już są studzienki kanalizacyjne, na autostradach, gdzie są nierówności, drogi, to wtedy czuję.
Wtedy faktycznie to troszeczkę pracuje. Ale ja już mam takie swoje ustawienie fotela, jakby to powiedzieć, już zrobione. Zawsze jak wsiadam, to zawsze to samo robię, że raczej trzymam ten fotel sztywny, nie? Dostosowany gdzieś do mojej masy ciała, w miarę taki usztywniony, że nie jest taki mięciutki, nie? To nie jest tak, jak nieraz by się wydawało, że tak, oczywiście można to ustawić, bo nie mówię, że nie, można to ustawić, ale ja tego ustawienia akurat nie stosuję.
A, czyli to, że bym sobie dajmy, załóżmy, teoretycznie dajmy, że gra już ma, powiedzmy, dostanie taką funkcję, że będzie miała zaimplementowane, wiesz, przenoszenie nierówności drogi na fotel kierowcy, a chciałbym, żeby tak coś było.
Mhm.
Naprawdę, no bo niektórzy na pewno by to chcieli.
No, rozumiem cię.
Czyli to jest po prostu, czyli może bujać, ale nie musi tobą bujać w lewo i w prawo aż do pożygu.
Przede wszystkim nie w lewo i w prawo, tylko góra-dół. Fotel nie pracuje ci w lewo, w prawo, przód, tył, tylko pracuje ewentualnie na poduszce góra-dół.
Aha.
To jest jedyna jego praca. To jest po pierwsze.
Czyli no.
Po drugie, jak w ETS-ie fotel ma ci pracować na autostradzie? Tu nie masz nierówności na drodze, tu nie masz studzienek kanalizacyjnych, na które tam wjedziesz kołami, gdzieś tam zapadniętych tych studzienek, na które wjeżdżasz kołami. Także jak to ci ma tutaj pracować? Wiesz, ja już się tak nad tym tematem zastanawiałem. Stosujesz w kierownicy tego feedbacka?
Force feedbacka tak.
Force feedbacka.
Tylko że to się w tym modelu nazywa True Force, o.
No to mniejsza z tym. W każdym bądź razie to takie właśnie szarpanie kierownicy, tak? Albo inaczej, w ustawieniach ETS-a, czy masz drżenie kierownicy?
Mhm.
Przy uderzeniu w bandę drży ci kierownica, tak?
Ba, mało tego, przy uderzeniu w bandę kierownica mi potrafi odbić w lewo.
Dobrze, ale w każdym bądź razie masz tą opcję włączoną, stosujesz ją.
Tak.
I teraz, jadąc teraz po autostradzie, mając tą opcję włączoną, ty nic nie czujesz. Kierownica w ogóle. Nie!
No coś tam delikatnie czuję, ale to tam wiesz.
No ja akurat mam takie ustawione bardzo minimalne, także po autostradach tego w ogóle nie czuję. Przy jakichś mocniejszych uderzeniach czy coś, no to gdzieś tam czuję. Zresztą ja nie wiem, czemu ja cały czas przodem tutaj jadę. Czemu ja ciebie nie widzę? Ja lubię popatrzeć na twój tyłek.
No wiesz co, taka propozycja.
Dawaj, dawaj, nie przestawaj. Kurde, tutaj w końcu razem jedziemy, a ty gdzieś tam na tyłkach.
No i wracając do tematu, jeżeli masz tą opcję włączoną i teraz często ta opcja się ujawnia, jadąc do kopalni. Tam masz drogi gruntowe, jadąc do tego,
Oj tak.
do tych takich, do tej farmy, nie pamiętam teraz nazwy. Tam też jest droga gruntowa i tam się wtedy ta opcja ujawnia i ta kierownica tobie drży.
Tak, zgadza się, no. Ja bym powiedział jeszcze więcej. Wiesz, jak na autostradzie mogę sobie pozwolić, żeby puścić kierownicę, no bo jest równo, to tam muszę tą kierownicę mocno trzymać, żeby wiesz, żeby w ogóle jechać prosto.
Mhm. Tak, tak. No mówię, to jest kwestia tego, jak masz mocno to ustawione. Ja mam na tyle lekko, że nawet tam mogę puścić tą kierownicę, ale ona mi prawo, lewo lata cały czas. No i dlatego, i teraz do tego tak no, bardzo długim wstępem, rozwinięciem i zakończeniem chciałbym powiedzieć, że fotel pracowałby tak samo.
Aha, tak samo.
Czyli w momencie, kiedy czujesz drżenie na kierownicy, w tym momencie czułbyś jakieś bujanie na fotelu. To też opcja ustawienia, no ale na prostej drodze jadąc nie czułbyś. Pokonując łuki prawo-lewo, ty tego nie czujesz, bo fotel nie pracuje prawa-lewa, to pracuje kabina.
Mhm.
Tu faktycznie kabina pracuje, widać w grze.
A właśnie.
No to u ciebie monitor nie pracuje, tak?
No nie.
Może gdzieś tam, ale to też raczej nie powinieneś odczuć, nie?
No bo wiesz, bo jest jeszcze, wiesz, takie, no, można pójść o bardziej, jeszcze się bardziej urealny, no bardziej zrobić sobie realne, że sobie taką kabinę zbudować. Ale to już jest, wiesz.
A, no to już jest cały symulator, cała kabina na poduszkach by musiała być i tak dalej.
No,
To już chyba łatwiej by było iść i po prostu kupić symulator ciężarówki, wiesz? Te takie, co są takie już zbudowane.
no ja,
I tam tylko po prostu na monitorach zamiast tych akcji i szkoleń wyświetlić sobie gierkę.
no,
<laughs>
no podejrzewam, że byłoby i szybciej, i taniej.
No i mniej komplikacyjnie, bo tam już miałbyś wszystko podłączone, tak.
No. Dobra, a teraz następna kwestia komfortu. Właśnie, no jak to jest? Czy ty te zawieszenie czujesz w ciągniku siodłowym? Czy to jest tak skonstruowane, że ty nawet no nie wiesz, że to zawieszenie pracuje?
Nie, czuję, czuję.
Ja niestety podróżuję takimi, jakby to powiedzieć, bieda edition, bo to jest tylko lokalnie do dowożenia towaru, także ciężarówki też nie są jakieś super wypasione. Zresztą w dużych korporacjach, w których się pracuje, to raczej tam się aż tak na komfort nie stawia. Na komfort możesz postawić, jak nie wiem, kupisz sobie swoją własną prywatną ciężarówkę, którą będziesz ujeżdżał przez najbliższe 20 lat czy 15, no to wtedy faktycznie sobie postawisz na komfort, tak? Tutaj raczej korporacje ci nie postawią na komfort, a w moim przypadku to już w ogóle, bo to jest tylko kwestia 10 godzin jazdy, tak, i do widzenia. Niektóre modele nawet nie są na poduszkach, tylko na resorach, czy tam sprężynach i to już w ogóle są twarde byki. Te na poduszkach trochę lepsze, ale no mówię, tak to wygląda, tak? No czuję zawieszenie, mówię, tak samo zwróciłem na to bacznie uwagę, że studzienki, w które wjeżdżałem, no bo studzienki, pożal się Boże, są zawsze tak zainstalowane, że przy rozstawie kół w ciężarówce to musisz ją zahaczyć, nie jesteś w stanie jej ominąć. Także, a zresztą nie będziesz całym zestawem bujał prawo, lewo, omijając wszystkie studzienki na drodze. No to czuć te studzienki. Bo to głównie o studzienki chodzi, tak?
Mhm.
No już inaczej, nie pomijając faktu, gdzie jedziesz autostradą, jedziesz tą taką prędkością zadaną 80 na godzinę i będzie no gdzieś tam zarwany asfalt, bądź cokolwiek, bo tutaj pomimo wszystko, że Niemcy tak zachwalają, to i tak mają takie fragmenty,
Mhm.
gdzie tam jest jakoś asfalt się zarwał albo się podniósł wręcz i jest taka chopka, to stojąca kawa jest w stanie się wylać.
Mhm.
Jest tak mocne uderzenie.
Czyli dajmy, jakbyś miał faktycznie jakiś full wypas na, dajmy, pneumatyczne zawieszenie, jakieś tam dodatki, bajery, szmery, to praktycznie to odczujesz tą jazdę, czy nie? Na takim wypasie, powiedzmy.
Ciężko mi powiedzieć, nie? Ciężko mi to stwierdzić, czy to odczujesz, czy nie. Może w mniejszym stopniu, tak?
Mhm.
Bo nawet dla przykładu mogę podać, jak jeszcze w międzynarodówkach rządziłem, tam sobie ujeżdżałem po różnych tutaj naszych europejskich krajach, no to głównie jeździłem Niemcy, Holandia, Belgia, Francja, Hiszpania, głównie te trasy, tak? Najwięcej oczywiście Francji i Niemiec.
Holandia to była baza, Belgia była przejazdowa, gdzieś tam załadunki, rozładunki, ale głównie przejazdowa. No to o ile w Holandii byłem w stanie zaparzyć sobie kawę w czasie jazdy, zalać kubek do pełna i no przejechać jakiś dystans, zanim upiłem pierwsze łyki, o tyle w Belgii nie byłem w stanie mieć więcej jak pół kubka.
Mm.
Tak drogi są, co jest przełożeniem na taką pracę kabiny. Bo o ile we Francji czy w Holandii, gdy startowałem powiedzmy po pauzie, mogłem sobie zrobić kawę, nalać kubek do pełna i ruszyć w trasę. I ta kawa mi się niciul nie ulała. A w Belgii, gdy miałem pauzę w Belgii i po pauzie chciałem sobie zrobić kawę, to musiałem albo zrobić sobie pół kawy, albo po prostu zrobić całą, wypić pół i dopiero wystartować. Bo ilekrotnie zrobiłem sobie kawę, bo często robiłem sobie kawę też w czasie jazdy, bo to jednak jest 4,5 godziny jechania, więc jak już tam wystartowałem, gdzieś tam w międzyczasie kawa, bo najpierw była herbatka, śniadanko, potem po jakiejś tam pół godzinie, godzinie kawka, no to w Belgii ilekrotnie zrobiłem sobie kawę, tylekrotnie sprzątałem kabinę.
Czyli, hmm. Czyli wychodzi na to, że gdyby faktycznie SS Software się zdecydowało, żeby stworzyć, żeby zaimplementować takie coś jak bujanie, jak przenoszenie bujania kabiny na fotel, załóżmy takie coś by dodali,
Mhm.
to podejrzewam, że mieliby sporo roboty.
Tak, tak. Podejrzewam, że tak.
No bo,
No mówię, tutaj fotel, no wiadomo, kabina przejmuje swoje, fotel dodatkowo ją poprawia i przejmuje też część, tak? Jakichś nierówności. Ale czy wszystkie, to nie.
czyli mimo wszystko to nie jest taka prosta funkcja do zaimplementowania.
Nie, nie. Na pewno nie.
No bo jednak to co mówisz, <clears throat> co kraj to inne drogi, że tak jak mówię, że we Francji i Belgii no sobie
No Francja oczywiście ma najlepsze drogi, jeżeli chodzi o kierowanie. Holendrzy najbardziej przyjazne dla ciężarówek, tak moim skromnym zdaniem. Belgia to jest totalne dno, porażka i naprawdę w Polsce to mamy full luksus complete, nie? To jest między Belgią a Polską jest taka sama przepaść jak między Polską a Francją.
No to czyli mieliby generalnie co robić twórcy gry, żeby takie coś no napisać, no bo jednak no musieliby dla każdego kraju, dla każdego rodzaju drogi opisać jakiś kolejny algorytm, żeby on przenosił, wiesz, załóżmy, jak ktoś by miał coś takiego, załóżmy, no Logitech idzie na całego i wypuszcza taki fotel, co nie?
Mhm, mhm.
No nieważne ile kosztuje, no podejrzewam, by swoje kosztował
No.
i wymagałby niemałego zasilania.
Zapewne.
No. To podejrzewam, że mało który, wiesz, jakiś producent akcesoriów z wyjątkiem jakichś dużych typu Logitech, może Thrustmaster by się na to zdecydował, może tam jakieś inne firmy większe, ale podejrzewam, że mali producenci w życiu by się nie, powiem tak, nie widzieliby interesów w wypuszczaniu takiego akcesorium.
No dokładnie, nie? No słuchaj, to przede wszystkim pieniądze, tak? Przede wszystkim chodzi o pieniądze, na pewno kosztowałoby to masę pieniędzy.
No.
Nie, nie!
Co jest? Aha. No, podejrzewam, że to byłoby kwestia.
Rzuciło mnie. <laughs> Przed końcówką mnie rzuciło.
Co? A. No. No, to tak mówisz.
Siulstwo.
No, tak jak mówisz, to by kosztowało po prostu majątek.
Czekaj.
No bo teraz patrz, załóżmy taka kierownica kosztuje o 1600 zł, no nie załóżmy, o 1000, 1600, zależy jaka, co nie taka sensowna.
Mhm.
A to trzeba sobie powiedzieć, ile by kosztował taki akcesoryjny fotel? Wiesz, gdzie trzeba dorzucić dużo więcej, wiesz, silniczków.
Właśnie dlatego uderzyłem, bo chciałem szybko w telefonie sprawdzić.
Aha.
Fotel dla Scania. Czekaj, gdzie ty pojechałeś? A tu w prawo. Czekaj, bo ja tutaj jeszcze sobie mapę wyłączyłem. No tak to jest, jak się czyta SMS-y w czasie jazdy, nie? Grzebie się w telefonie.
No.
2% ciężarówki, 2% naczepy uszkodziłem.
No ja tu teraz też nie gonię, bo jednak...
No to słuchaj, fotel taki jakiś taki wygląda, przyjmijmy, kierowcy.
A to mówisz o używce z ciężarówki.
Nie wiem, czy używka, czy nówka.
Tu jest fotel Gramer 18 tysięcy. Tu jest 5400, tu jest 12800, tu jest 4200.
Ile?
To są fotele, które są w ciężarówkach, tak?
A, czyli po prostu.
8800. No wiadomo, zależy od wyposażenia. No tak w czasie teraz mówię, teraz w czasie jazdy, ale to są takie pieniądze, tak? Za fotel taki, co w ciężarówce, co ja na nim w życiu realnym siedzę.
No. No, to, ale tu mówimy o typowo o gołym fotelu, wiesz, bez jakiegoś
Tak. No tak jak kupujesz siedzenie do samochodu, tak?
o, bez, wiesz, nie wiem, jakiegoś interfejsu czy czegokolwiek żeby w ogóle to podłączyć do komputera.
Nie, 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 to jest goły fotel w sensie do kabiny, tak? Podłączasz tam wtedy przewody z powietrzem do niego, no bo ta poduszka jest powietrzna.
No.
Podłączasz pewnie, podłączasz elektrykę, tak? Czekaj, gdzie my mamy wjeżdżać?
No musisz.
No bo jest podgrzewanie i tak. My tu mamy wjeżdżać? Ty. Gdzie ja mam punkt rozładunku? Gdzieś ty wjechał? Hopie!
Tutaj.
A ty tu stoisz rozładowany już.
No.
A, dobra. Ja mówię o gołym fotelu z życia realnego, z realnej ciężarówki.
Bo ja. No właśnie.
To są koszty 4 nawet do pewnie 20 tysięcy.
No.
To wiadomo, zależy od wyposażenia, bo te fotele są różne. Jak weźmiesz fotel w skórach, to ma i podgrzewanie, i chłodzenie skóry, i ma oczywiście sterowanie poduszek pod kręgosłup, dwóch.
No. I tak dalej, i tak dalej, co nie?
Tak. No, inaczej, dwie poduszki pod kręgosłup i podgrzewanie to jest standard, tak? Do tego chyba z 5 ustawień położenia, wysokość, twardość, pochylenie zagłówka, pochylenie całego siedziska i wysokość całego siedzenia, tak? No to jest tyle tych ustawień w podstawie, w golasku.
No. To już sobie wyobrażam, ile taki fotel mógłby kosztować, wiesz, w wydaniu Logitecha, wiesz, a podejrzewam, żeby to się nie sprzedawało na jakieś setki,
No tak, no ale weź pod wzgląd, że tutaj musisz w takim fotelu masz już prąd z ciężarówki, powietrze z ciężarówki, tutaj musiałbyś jeszcze jakiś kompresor zastosować, żeby to pracowało, no bo to musi na czymś pracować, tak?
bo jednak to by. Mm.
No na czym?
No.
Najszybciej na kompresorze powietrza.
No, no chyba, żeby, wiesz, jakiś producent wymyślił to tak, że Żeby tam jakieś silniczki powsadzał, które by to obniżały, podwyższały, no to, no ale to...
No, ewentualnie jakieś silniczki, jakieś siłowniczki sterowane elektronicznie, ale to mi się wydaje, słuchaj, no jeżeli kierownica, tak, Logitech G29 startuje od 1100, 1200 zł, nie mówiąc już o Fanatecach, Transmasterach i innych duperelach,
No. No. O, panie.
to takie siedzisko no tak z dyszkę myślę.
No tak lekko, no.
No, no. Już nie wspominając, jakie to jest wielkie, tak?
No ja, no wiesz, no bo to wiesz, podejrzewam, że w tym momencie musiałby powstać jakiś osobny stelaż do tego w ogóle.
No tak, no bo to nie, jakby to powiedzieć, to nie jest fotel na kółkach, który sobie zmywasz podłogę i jedziesz fotelem w prawo, w lewo, tylko jest to ciężki, masywny, duży fotel, ala dla, nie wiem, skojarzenia, fotel fryzjerski, tak? Gdzie jest ciężki, masywny, stoi na grubej nodze i jego przesuwać się, po prostu go nie przesuwa, tak jak się go postawi, tak on stoi.
No.
Czy tam, nie wiem, siedzenie u dentysty, fotel u dentysty, tak? On jest z całym osprzętem w koło, postawiony w jednym miejscu i on jest nietykalny, bo jest ciężki. To tak samo by wyglądała sprawa z tym fotelem.
No.
Myślę, że dużo taniej ci wyjdzie kupić faktycznie za 4000 taki fotel, do tego kompresor jakiś za 160-200 zł powietrzny i po prostu na tym fotelu się pobujać, wiesz?
A
Samemu.
druga sprawa jeszcze, no to pomyśl sobie o hałasie tego kompresora.
<laughs> No, tutaj wiadomo, tutaj silnik ciężarówki pracuje, nabija to powietrze i to na cały układ, tak? Nie tylko fotela, ale cały układ, a tutaj no mówię ci, kup sobie zwykły, albo może niezwykły, bardziej rozwinięty, rozbudowany, nie będę tutaj firmami rzucał, jakiś taki z lepszej półki fotel gamingowy, ustaw sobie twardość jego na najmniejszą, żeby faktycznie i sam się po prostu na nim pobujaj i będziesz miał efekt bujania.
No. Podejrzewam, no.
Bo na taki fotel gamingowy raczej się, wydaje mi, nie doczekasz.
Miło się gadało. Miło się gadało, ale już żeśmy dotarli do celu tak de facto.
No ja już tak stoję, wiesz, ustawiłem sobie moją ogniste nowe malowanie, ogień na drodze. Nie wiem, czy to zachód słońca jakiś, jakaś lawa, skała, coś takiego wrzuciłem. Tak, dojechaliśmy, ja jeszcze tak sobie stoję z całym zestawem, żeby nie stać samą ciężarówką i dobra, zestaw rozpinamy i to spotkanie zakańczamy.
Ja w tym momencie tobie, dzwonek, za granie dziękuję, wam widzom za oglądanie również dziękuję. I niestety, ojeny, doświadczenie, jeszcze 2000 doświadczenia do następnego poziomu, także sporo, sporo przed nami pracy. Doskonale dostarczony, 0 kar, 0 uszkodzeń. Się udało, tego by zawsze było mało. Do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się, cześć!
No hej, cześć, cześć.